Witam w nowej części listy zakazanych horrorów video nasties, a w środku poparzony zabójca, mordercza wielka stopa, kanibale, zombie i żądne mordu duch.
If you're planning to go camping, don't. If you're looking for
The Burning. Grupa dzieciaków na letnim obozie przypadkowo doprowadza do wypadku, w którym ciężko poparzony zostaje dozorca Cropsy. Po pięciu latach Cropsy wraca do obozu wyposażony w wielgachny sekator, by szukać zemsty na młodocianej gawiedzi.
Because this summer, a legend of terror.
Podpalenie to klasyczny obozowy slasher, który został nakręcony po sukcesie Piątku trzynastego. Cropsy już podczas pierwszego zabójstwa penetruje trzewia prostytutki za pomocą stalowych nożyc. Później jedynie rozsmakowuje się w tym narzędziu mordu, przerzucając się jedynie na grubszy kaliber. Dobiera bowiem ogrodowy sekator, którym z równą łatwością podrzyna gardła, jak i odcina członki. Sam zabójca prezentuje się równie okazale. Nie nosi on maski jak Jason Voorhees czy Michael Myers, bo nie musi. Jego spalona facjata, wykrzywiona przez okropne blizny, jest wystarczająco odstręczająca. Krwawe efekty specjalne wykonał specjalista Tom Savini, znany z takich filmów jak Piątek trzynastego czy Świt żywych trupów. Sekator antagonisty przebija gardła, obcina palce, orze krwawe bruzny w niewieścich twarzach oraz przybija nieszczęśników do drzew i ścian, a wszystko to wykonane jest profesjonalnie, realistycznie i z sowitą ilością czerwonej farby. Podpalenie było jednym z pierwszych filmów, które wylądowały na liście video nasties. Stało się tak przede wszystkim ze względu na scenę masakry na tratwie, w której są obcinane palce jednego z bohaterów, dziurawienie sekatorem gardła innego oraz rozcinane czoło ich towarzyszki. W wersji nieocenzurowanej na rynek brytyjski film trafił w dwa tysiące drugim roku. Night of the Demon. Bill Nugent, profesor antropologii, zostaje poproszony przez młodą kobietę Carlę Thomas do zbadania sprawy morderstwa jej ojca w lasach północnej Kalifornii. Bill, Carla i kilkoro studentów wyruszają do lasu, w którym o falę morderstw podejrzewa się legendarną Wielką Stopę. W całą sprawę zamieszana jest także niema pustelniczka Wanda, którą wyprawa próbuje odnaleźć.
Night of the Demon to niskobudżetowy horror o wielkiej stopie, nakręcony przez reżysera gejowskich filmów porno Jima Pola na kanwie popularności, jaką w latach siedemdziesiątych cieszyło się ponoć prawdziwe nagranie wielkiej stopy chodzące po górach Ameryki. Noc Demona to film ze wszechmiar tani, obskurny i na poły amatorski. Niemal każdy aspekt tej produkcji kuleje, od nienaturalnych dialogów, drewnianego aktorstwa po chałupniczo wykonane efekty specjalne. Nadrabia natomiast zaskakująco dużą ilością trupów. Sceny zabójstw są jednak dość tandetne. Ujęcia na zakrwawione ciała i przerażone twarze ciągną się jak rozgotowane spaghetti, a przygrywa im nieznośny, kakofoniczny jazgot na syntezatorach. Ofiarą Sasquatcha padnie zarówno rybak, któremu stwór urywa ramię, parka, którą nocą oddaje się miłosnym uciechom w furgonetce zaparkowanej w lesie, by dokonać żywota przez małpoluda podglądacza. Oddający na poboczu mocz motocyklista, któremu bestia urywa przyrodzenie, a nieletnie harcerki, które zapuściły się tam, gdzie nie powinny, zostają wprost zaszlachtowane nożem przez szalonego potwora z lasu. Szokujący jest również gwałt na małej dziewczynce dokonany przez wielką stopę, odbywający się na oczach jej ojca. Największe wrażenie robi końcowa masakra w domu Wandy. Jednemu z mężczyzn przez ranę w brzuchu potwór wyrywa jelita i wymachuje nimi niczym nunchaku. W ruch idzie tu również siekiera i widły, a twarz jednego z bohaterów zostaje zwęglona w piecyku. Film na listę video nasties trafił zaraz po premierze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Cannibal Terror. Trójka kryminalistów porywa małą córkę pewnego bogacza i ukrywa się na rancho pośrodku dżungli. Gdy ojciec dziewczynki przybywa z odsieczą, porywacze są zmuszeni wkroczyć na teren zamieszkały przez kanibali. Po sukcesie kilku włoskich filmów kanibalistycznych, jak Cannibal Holocaust Ruggero Deodato, za kino kanibalistyczne wzięli się także trochę mniej uzdolnieni twórcy. Już na początku wyprawy do dżungli Biki, przewodniczka bohaterów, która wspomina, że będą podróżować przez ziemię kanibali, ale nie ma się czym przejmować, jako pierwsza pada ofiarą dzikich tubylców. Po przetransportowaniu kobiety do wioski, wódz porcjuje jej ciało maczetą, a głodna tłuszcza rzuca się na nie, chłepcąc podroby jak smakowite kąski. W innej scenie jednemu z porywaczy wpada w oko żona właściciela posesji, u którego się zatrzymali. Długo nie trzeba czekać, aby stała się celem gwałtu w pobliskich chaszczach. Ale za ten nikczemny czyn gangstera spotyka zasłużona kara, gdyż zostaje zwabiony w miejsce gwałtu i pozostawiony na pastwę głodnych kanibali.
Film jest tak tani, że kanibali grali tu biali statyści poprzebierani w czarne peruki z twarzami pomalowanymi w wojenne barwy. Reżyserowi nie przeszkadzały u mieszkańców dżungli ani pokaźne wąsiska, ani sążniste P K S-y, ani jak najbardziej cywilizowane tatuaże, ani gacie wystające spod opasek biodrowych. Co najśmieszniejsze, Cannibal Terror na listę video nasties trafił przez Cannibal w tytule, gdyż komisja cenzorska wsadziła go do tego samego wora co Cannibal Holocaust, a nikt nawet nie pokusił się o obejrzenie samego filmu.
Ho sentito dei rumori sospetti da quella parte. Regan, seguitemi!
Hell of the Living Dead. W tajnej placówce naukowej w Nowej Gwinei dochodzi do skażenia, w wyniku czego okoliczni mieszkańcy przemieniają się w żywe trupy. Oddział komandosów Interpolu oraz reporterzy realizujący materiał o miejscowej ludności będą musieli stoczyć walkę z hordami zombie, aby opuścić pobliską dżunglę. Hell of the Living Dead to włoski film o zombie w reżyserii dwóch sprawnych rzemieślników, Bruno Mattei i Claudio Fragasso. Film mocno wzorował się na Świcie żywych trupów George'a Romero. Produkcję tą wypełniają liczne strzelaniny, sceny akcji, ucieczki samochodami terenowymi i rzecz jasna mnóstwo scen gore. Krwawe sceny są typowe dla horroru o zombie. Nieumarłe kreatury rozszarpują swe ofiary, aby pożywić się ich mięsem. Zobaczymy tu więc rozdarte torsy z doskonale widocznymi organami wewnętrznymi, którymi zajadają się ze smakiem żywe trupy, żywe mięso wydzierane z ciał wciąż żywych ludzi, liczne postrzały czy wybuchające głowy. W Hell of the Living Dead niewiele sensu, nakręcony niechlujnie, bez większego zwracania uwagi na wszelkie niedoróbki, z pretekstową fabułą i wieloma kuriozalnymi scenami. Z drugiej strony jest to kino rozrywkowe pełną gębą, które po prostu dobrze się ogląda. Film w osiemdziesiątym drugim roku trafił w wersji pociętej na rynek brytyjski, na którym wkrótce i tak został zakazany. Listę video nasties opuścił w dwa tysiące drugim roku.
And you.
The Boogeyman. Kilkuletni Willy zabija kochanka swej matki, w wyniku czego chłopiec traci głos. dwadzieścia lat później on i jego siostra Lacey mieszkają razem na farmie. Pewnego dnia Lacey, męczona koszmarami, postanawia odwiedzić rodzinny dom, w którym doszło do tragedii. Na miejscu roztrzaskuje lustro, w którym zobaczyła swą matkę. Po tym wydarzeniu niewidzialna siła brutalnie morduje osoby z otoczenia rodzeństwa.
The Boogeyman to nadnaturalny horror napisany i wyreżyserowany przez Uli Lommela, niemieckiego reżysera, scenarzystę, aktora, producenta oraz operatora kamery. W Boogeyman niewidzialna siła zabija przy pomocy różnych ostrych narzędzi. Willy zostaje zaatakowany w stodole przez lewitujące widły. Para nastolatków nad jeziorem zostaje przebita szpikulcem. Najmocniejsza scena filmu zaś przedstawia dziewczynę, która zostaje zmuszona przez ducha do wbicia nożyczek we własne gardło. Prócz epatowania krwawymi scenami, film posiada także całkiem duszną atmosferę, na którą składa się doskonała ścieżka dźwiękowa, a także sugestywne zdjęcia, między innymi sceny widziane z punktu widzenia zabójcy niczym w piątku trzynastego. Film na listę video nasties trafił za sprawą ujęcia zakrwawionej kobiety leżącej topless w wannie, a także snu Lacey, w której kobieta w samej bieliźnie jest ciągnięta po podłodze, a następnie przywiązana do łóżka. Film zdjęto z listy w dwutysięcznym roku. Zapraszam Was do poprzedniej części zestawienia, w której znajdziecie leśnych zabójców, żywe trupy, nawiedzone domy, a także film oparty o prawdziwą zbrodnię. Subskrybuj kanał po więcej zakazanych horrorów, daj kciuka w górę, jeśli ta seria Wam się podoba i do zobaczenia następnym razem.